Jeśli szukacie własnego M, a cenicie sobie komfort oraz wygodę, obok tej inwestycji nie możecie przejść obojętnie. Mam dziś przyjemność przedstawić Wam apartamenty Zaciszna Polana. Zapraszam. Zaciszna Polana to kompleks dwóch nowoczesnych budynków zlokalizowanych przy ulicy Sobisia w Kłobucku. Są to przemyślane, doskonale rozplanowane mieszkania, z których każde posiada balkon, a do większości przynależy również komórka lokatorska. Nowoczesna architektura od samego początku przykuwa uwagę i pozwala wiele oczekiwać od tej inwestycji. Budynki robią niesamowite wrażenie już od pierwszego spojrzenia. Standard wykończenia części wspólnych jest bardzo wysoki, a deweloper nie oszczędzał na materiałach. Warto też wspomnieć, że generalnym wykonawcą jest równie uznana firma z tego rejonu. Zobaczcie sami. Komfortowe przemieszczanie się po budynku zapewnia cichobieżna winda, która znajduje się w centralnej części klatki schodowej i obsługuje wszystkie poziomy od garażu przez parter aż po trzecie piętro. A skoro o garażu mowa, to na poziomie minus jeden można za dodatkową opłatą nabyć miejsce postojowe. Wracamy na górę.
W inwestycji znajdziecie mieszkania dwu-, trzy- i czteropokojowe o powierzchni od trzydziestu siedmiu do osiemdziesięciu metrów kwadratowych. Zobaczcie sami, jak wygląda lokal gotowy do odbioru.
Jest to mieszkanie trzypokojowe o powierzchni sześćdziesięciu siedmiu metrów. Zwróćcie uwagę, jaka tu przestrzeń. Dodatkowo balkon, który ma szesnaście metrów kwadratowych. Dziękuję za uwagę i wspólnie spędzony czas. Wszystkie dostępne mieszkania na sławomir dymowski kropka p l, a jeśli chcecie być na bieżąco z lokalnym rynkiem nieruchomości, obserwujcie mnie na Instagramie.